Stajemy lewą stopą wyżej na podporce. Odsuwamy się o odległość całej stopy przy ścianie w lekkim przysiadzie. Lędźwie doklejamy, barki doklejamy, ściągamy łopatki i trzymamy. I głowę też, tak żeby była oś wyznaczona przez te trzy odcinki i poprawiamy lędźwie z leciutkim przysiadem, barki do tyłu, do dołu i głowa. Trzymamy, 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 trzymamy. Barki do dołu, lędźwie, głowa, poprawiamy. Trzymamy, trzymamy. Przerwa. Drugie ćwiczenie. Kładziemy się na brzuch. Być. Może po skosie. O, podnosimy na stałe lewą nogę, patrzymy w dół, podnosimy ramiona i ściągamy z wydechem łokcie do siebie, łopatki ściągnięte i wydech. Wdech. Patrzymy w dół, noga z palcami zadartymi do podłogi, lewa noga w górze, ramiona równo ściągamy łokciami do siebie i ściągamy łopatki. Jeszcze z wydechem. Wydech. Wydech. Wydech do siebie. Noga napięta, wyciągnięta. Dość. I trzecie ćwiczenie. Ciężarek pod kolano lewe. Będziemy w klęku. Zabieram piłkę. Szykujemy się. Lewe kolanko. Tu mam ciężarek pod lewym kolanem. Wyciągamy. Wyciągamy do przodu tułów. Kąt prosty w kolanach. I opadamy klatką piersiową z wydechem coraz głębiej. Opadamy w dół. Opadamy w dół. Klatka piersiowa w dół. Można na chwilkę rozluźnić i znowu pod lewym kolanem mamy podwyższenie i wydech w dół. Rozciągamy klatkę, proste łokcie. Proste łokcie i pogłębiamy. Pogłębiamy.
Dobrze. Szykujemy się znowu do ćwiczenia numer jeden. Powtórzymy te trzy ćwiczenia trzykrotnie. Każdy prawie że minutę. I ponownie pod lewą stopą ciężarek stoimy przy ścianie. I teraz ja spróbuję naśladować nie, nie, niewidzialną ścianę. Lekki przysiad. Doklejamy lędźwie, doklejamy barki, łopatki, ściągamy ramiona w dół i głowę. I trzymamy. I trzymamy. Przyciskamy się plecami do ściany. Lędźwie, barki do tyłu, do dołu i głowa. Głowa nie zadarta. Dopychamy. Wytrzymujemy. Barki do dołu. Barki do dołu. Jeszcze chwilkę. Ćwiczymy w interwale. I szykujemy się do ćwiczenia numer dwa. Wracamy do leżenia na brzuchu. Czy będzie coś widać? O. Tak. Podnosimy na stałe lewą nogę i obydwie ręce, ramiona proste. Patrzymy w dół i z wydechem ściągamy łokcie, tak żeby łopatki były zwarte. Noga lewa na stałe podniesiona, palce stopy zadarte do dołu i wydech. Wdech przed siebie, wydech. Ściągamy łopatki, staramy się wysoko ramiona unieść. Jeszcze. Jeszcze parę razy. Dość. Możemy na chwilkę rozciągnąć plecy, wykorzystując przerwę. Piłeczka uciekła. Obrócę się drugą stroną, żeby było widać. Pod lewe kolano ciężarek. Dobrze. Wyciągamy piłkę. Kąt prosty w kolanach i opadamy klatką piersiową. Opadamy, musimy czuć rozciąganie pomiędzy łopatkami. Wydech do dołu. Wydech. Wydech. Lewe kolano podparte. Proste łokcie.
Coraz głębiej, z każdym wydechem głębiej. Jeszcze troszeczkę. Dobrze. I jeszcze jedno powtórzenie. Te same trzy ćwiczenia. I pierwsze dziesięć minut będzie za nami. Dobrze. Ponownie lewa stopa. Ważne, żeby pięta była podparta, około pół centymetra. Odległość stopy od ściany. I doklejamy lędźwie, mikroprzysziad, taki niewielki. Barki robią ruch krążenia do tyłu i zatrzymujemy barki, żeby były obniżone, żeby długa szyja nam powstała. Broda lekko w siebie i pchamy na ścianę. Lędźwie, barki i głowa. Trzymamy. To już trzecie powtórzenie. Więc pierwsze dziesięć minut ćwiczeń szybciutko dobiega za chwilę do końca. Pięknie. I kolejne dwa ćwiczenia. Na brzuszek. Moją matę widać. Może tak po skosie troszkę. Dobra. Kładziemy się na brzuch. Podnosimy lewą nogę, palce zadarte do dołu. Noga uniesiona lewa. Głowa patrzy w dół. Ramiona obydwa uniesione i ściągnięcie łokci z wydechem. Wdech przed siebie, wydech, wdech. Pamiętamy, lewa noga uniesiona, napięta i ściągamy. Wdech, wydech do siebie. W swoim tempie, nie spieszymy się. Ważne, żeby unosić klatkę piersiową i łokcie dość wysoko. I pracujemy. Możemy troszeczkę się rozluźnić. Dobrze. Przygotowujemy ciężarek, wkładamy go sobie pod lewe kolano. Piłeczka przygotowana. Wyciągamy <clears throat> ramiona, kąt prosty w staw, w stawach kolanowych i z każdym wydechem klatka piersiowa opada w dół, głębiej.
Jak nie jesteśmy pewni, to albo w lustrze sprawdzamy ten kąt kolan, albo kto kogoś prosimy, żeby popatrzył, czy, ja też nie jestem teraz pewna, czy mam kąt prosty w kolanach. Możemy czuć rozciąganie w ramionach. Nie szkodzi. Pierwsze dziesięć minut zrobione.